No siemanko moi drodzy, słuchajcie, po wielu próbach udało mi się odblokować Pixel Forest, no i teraz będę musiał zbierać piętnaście baniek, żeby odblokować kolejne jajka. Nie wiem, czy mi się to uda, w ogóle muszę zrobić enchant troszkę lepszy. Dajcie znać w ogóle, w jakim wy miejscu jesteście w, w tej grze. No bo nie ukrywam, że naprawdę chciałbym tutaj wymaksować to wszystko, tylko że teraz bardzo mało coinsów dostajemy. Naprawdę bardzo mało. Te pety, które mam, musiałbym mieć już, już lepsze pety, słuchajcie, żeby to zacząć fajnie, fajnie expić, fajnie dostawać kasiorkę. No bo tutaj widzicie, no jak zanim zniszczę tą skrzynkę, to dostaję parę tików, ale żeby wyfarmić piętnaście milionów tych coinsów, no to to już trzeba będzie się naprawdę postarać. Tak, tak serio, no tu możemy niszczyć te. Zaniszczenie tego jest naprawdę całkiem fajna ilość tych, tych monet, tak szczerze mówiąc, tylko że no wiecie, mam trochę za słabe te pety. Przydałoby się tutaj już jakieś te mocniejsze pety ogarnąć i potrzebuję wyfarmić piętnaście milionów, żeby, żeby sobie dostać po prostu ten, ten, ten nowy świat i potem już otwierać te najlepsze jajka. No bo no, tutaj, żeby otworzyć to jajko, to mamy ile? czterysta tysięcy za jedno, jedno jajko. To tu już będą pewnie w milionach liczone, a tu są już te mityki pewnie. Więc no, <laughs> będzie trzeba troszkę się napocić, żeby dostać te, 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 te rzeczy, te peciki, no ale co zrobić? Takie życie. Dajcie znać, słuchajcie, gdzie wy jesteście już. Czy, czy macie odblokowany ten Pixel World, czy nie?